Cześć! Witamy Cię w drugim odcinku, w którym staramy się odczarować mit suchego kurczaka z ryżem. Dzisiaj przygotujemy sobie kurczaka w mleczku kokosowym z papryczką chili i pastą curry. Chcemy w tej serii pokazać, że dania pakowane do pojemników dalej mogą być smaczne i prezentować się naprawdę fajnie, dlatego zaczynajmy. Do dzisiejszego przepisu będziemy potrzebowali pół kilo kurczaka, dwie łyżeczki czerwonej pasty curry, dwadzieścia pięć gramów skrobi ziemniaczanej, dwa rodzaje cebuli, czerwoną, białą i dwie papryczki chili i na koniec do posypania troszeczkę szczypiorku. Jako sosu użyjemy sobie dwieście mililitrów mleczka kokosowego i dwie łyżki sosu sojowego. Jeszcze jedna ważna rzecz, wszystkie potrzebne składniki do wykonania tego przepisu znajdziecie w opisie pod filmem. Ok, zacznijmy od przygotowania mięsa. Najpierw bierzemy nasze pół kilo kurczaka, dodajemy do niego jedną łyżeczkę pasty curry, resztę pasty zostawiamy na później, doprawiamy pieprzem i delikatną odrobiną soli. Tak przygotowanego kurczaka mieszamy porządnie. Wymieszany kurczak wygląda w ten sposób. Następnie musimy do niego dodać naszą skrobię ziemniaczaną. Dodanie skrobi ziemniaczanej zapewnia kurczakowi soczystość podczas smażenia. W momencie, kiedy go usmażymy na trochę wyższej temperaturze i zamkniemy go szybciutko, on nie będzie taki suchy, jak w przypadku kurczaka bez dodania tej skrobi ziemniaczanej. Dlatego jest to naprawdę fajny zabieg. Nie jest to dużo kalorii, bo tutaj mamy tylko dwadzieścia pięć gramów na cały dzień tego posiłku i na tym etapie redukcji jeszcze możemy sobie na to pozwolić, a w tej serii staramy się, żeby te dania były faktycznie smaczne, żeby to nie były dania, które są smaczne, bo są fit, tylko żeby to było danie, które jest dietetyczne, ale było naprawdę smaczne. I zaczynamy teraz od naszych warzyw. Najpierw musimy pokroić naszą cebulę. Musimy przekroić ją na pół, górną część odkrajamy, kroimy w piórka, a następnie to samo robimy z cebulą białą. Teraz zabieramy się za nasze papryczki. Musimy odkroić górną część, kroimy ją na pół i musimy całe te pesteczki ze środka wyciągnąć. I chcemy się pozbyć wszystkich pestek, tak żeby zostawić samą papryczkę. Tak obrane papryczki bez pestek staramy się pokroić w plasterki. I tak pokrojoną papryczkę możemy dorzucić sobie do naszej cebuli. Na sam koniec pokroimy sobie nasz szczypiorek. Wszystkie produkty mamy już przygotowane, więc teraz przydałaby się nam kuchenka do smażenia. Kuchenkę już mamy, więc możemy zaczynać. Musimy dać na patelnię łyżeczkę naszego curry, które nam zostało, i dodajemy łyżeczkę oliwy z oliwek.
Następnie na patelnię wrzucamy naszą cebulę razem z papryczką. Następnie przez dwie trzy minutki podsmażamy tutaj cebulę z naszą pastą curry i papryczką. Cebulę mamy już gotową, dlatego ściągamy ją z palnika i przekładamy ją sobie do miseczki. Przechodzimy do smażenia naszego kurczaka. Na patelnię wlewamy łyżkę oliwy, jest to około dziesięć gramów i zaczynamy smażyć naszego kurczaka. Jak mięso mamy już prawie podsmażone, to dodajemy z powrotem naszą cebulę i papryczkę, żeby jeszcze chwilkę się podsmażyła z całym mięsem i wszystko dokładnie mieszamy. Zostawiamy jeszcze na dwie minutki, żeby się wszystko razem podsmażyło i przeszło smakiem, a następnie już zostaje nam tylko dodanie mleczka kokosowego i sosu sojowego. Nasze dwie minutki minęły, dlatego dodajemy najpierw sobie nasze mleczko kokosowe. Wszystko dokładnie mieszamy. W momencie, kiedy ono przestanie bulgotać, dodajemy sobie dwie łyżki sosu sojowego i teraz wszystko dokładnie mieszamy. Tak przygotowane danie zostawiamy jeszcze na trzy cztery minuty, aż to całe mleczko się zagotuje i troszeczkę wody z niego wyparuje, żeby zrobił się gęsty sos. I będziemy mieli gotowe danie, pozostanie nam tylko przełożyć je do pojemnika, posypać szczypiorkiem i dodać odrobinę pokruszonych nerkowców na samą górę. Nasze danie zaczęło się pięknie gotować, więc czekamy jeszcze dosłownie minutkę i ściągamy je z palnika. Minutka minęła, ściągamy sobie naszego kurczaka z palnika, a w międzyczasie przygotowaliśmy sobie tutaj trzysta gramów ryżu. W moim przypadku będzie to porcja na cały dzień. Mamy pięćset gramów kurczaka, trzysta gramów ryżu i za chwilę wszystko to sobie podzielimy ładnie na pojemniki. Nasze danie mamy gotowe. Jeszcze na koniec dla finiszu dodajemy sobie odrobinę szczypiorku na górę i troszeczkę pokruszonych orzechów nerkowca. Tak prezentuje się nasze danie na talerzu i w pojemniku. To co? Smacznego!
Dziękuję.
Bardzo proszę. Jak?
Mm.
Dobre?
Nie wiem, rewelacja.
<laughs> To fajnie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, proszę daj nam znać. Możesz to zrobić zostawiając komentarz, dając lajka pod filmem lub subskrybując nasz kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!